Lwów pod ostrzałem, Ukraina pod presją po wczorajszym ataku z zaskoczenia. Dziś cały kraj jest pod szczególnym nadzorem. Wszędzie obowiązują alerty rakietowe. O tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, opowiemy w 15 na żywo. Na początek Agata Wolna, dzień dobry. Zapraszam. Rosyjskie rakiety spadły w graniczącym z Polską obwodzie lwowskim. Część Lwowa pozostaje bez prądu. Wcześniej Moskwa uderzyła m.in. na Zaporoże i na elektrociepłownię Łodyżańską w regionie winnickim. Ostrzelana została też Odessa i Krzywy Róg. Tylko we wczorajszych nalotach zginęło kilkanaście osób, a blisko 100 zostało rannych. Oto jak wyglądały uderzenia i krajobraz po ataku. To jest wojna nerwów, to życie w ciągłym stresie. Uderzenie na Lwów, Winnicę czy Kijów to zdecydowane wyjście poza strefę walk i pokazanie, że na Ukrainie nie ma bezpiecznych miejsc. W stolicy kraju jest Andrzej Zaucha. Andrzeju, powiedz proszę, jak minęła ta ostatnia doba. Wstrzymał ruch, wysiadł z samochodu i wyładował swoją pewnie wcześniej nagromadzoną. To nie była tajemnica, a wiedza, którą rozmówcy Marcina Gutowskiego z przełożonymi się dzielili. Mowa o nadużyciach seksualnych księży w diecezji Buffalo. O procederze i próbie jego ukrycia miał wiedzieć m.in. kardynał Stanisław Dziwisz. Rozmówcy dziennikarza czarno na białym zarzuty kierują do Watykanu, ale też bezpośrednio pod adresem kardynała Stanisława Dziwisza. Dlatego już teraz Konrad Borusiewicz z nami. Powiedz proszę, czy jest jakaś reakcja ze strony krakowskiej kurii albo samego księdza kardynała?